Cześć, siemka, witajcie bardzo serdecznie. E, Zagramy sobie dzisiaj w grę pod tytułem e, Girov Tram. Jest to gra produkcji czeskiej. Najprawdopodobniej. Mam nadzieję, że nie wpadnę i że to nie jest produkcja słowacka, ale raczej czeska. Mm, Jak na razie mamy tylko jeden typ tramwaju do dyspozycji, mamy też tylko jedną linię. E, Jak widać na ogłoszeniach, e, pracują nad e, kolejną linią, plany na przyszłość, nowa zajezdnia, nowy system spawnowania, nowy tramwaj. E, Tutaj mamy mapę, no e, jak na razie jest bardzo uboga, aczkolwiek jeździ się bardzo przyjemnie. Mm, Sami się zresztą za chwilę przekonacie. Spawnujemy sobie tramwaj. Dostępny tramwaj na ten moment jedyny. Dostępny tramwaj jest to Tatra T sześć A pięć. Tu obok też mamy spawner i to jest dokładnie taka sama e, taterka. Mm, ups, zniknęła. Wsiadamy do kabiny. Prosty pulpit. Co ciekawe, mm, mamy język polski. Więc tak, podnosimy e, pantograf, światła, światła wewnętrzne. Mm, Zamykamy pierwsze drzwi, ustawiamy kierunek. E, Kierunek to będzie właśnie do Nabreżni. OK. E, Nastawnik kierunkowy, no i możemy jechać. Postaramy się wyjechać przed tym ziomkiem. Ogólnie prowadzi się ba-, bardzo przyjemnie. E, Droga hamowania jest aż nadzbyt realna. Kurczę. Aj. No troszkę wstyd, no ale... Tak, no dosyć łatwo jest przejechać przystanek. Przy nieumiejętnym hamowaniu takim, jakie przed chwilą mieliście okazję zaobserwować w moim wykonaniu, niestety. Nie wiem, czemu dzwonek, y, nie działa. No i też praktycznie przejechałem przystanek kolejny raz, mimo że, jak widzieliście, zacząłem dosyć, dosyć wcześnie hamować. Mamy bardzo fajną animację zamykania drzwi tych harmonikowych. Tak się prezentuje wnętrze.
Okej, teraz tym razem się akurat udało ładnie wyhamować. Też ta droga mm, z wybiegu jest bardzo realistyczna. W sensie odpuścimy, mm, odpuścimy sobie z tego nastawnika mm, jazdy i, i ten tramwaj nam faktycznie ładnie z tego rozpędu jedzie. Tego mi bardzo brakuje na wielu polskich grach. Tego po prostu nie ma. Okej. No jak widać, tu nic więcej nie ma. E, mamy jeszcze e, służebnie jazda, czyli przejazd techniczny, mm, tak na polski tłumacząc. E, Runion, Runion O C, no nie wiem, jak to czytać tak prawidłowo, mniejsza z tym. Mm, Ustawiamy sobie. Też mam nadzieję, że ten wagon nie jest zerżnięty tam do jakiegoś innego twórcy, żeby nie było, że promuje mm, jakieś tam likerstwo. Ale wydaje mi się, że to jest produkcja y, oryginalna w stu procentach. No i okej. Na razie nasz kolega ma pauzę, więc poczekamy, aż sobie pojedzie. Okej. No to zawracamy na pętli. Pętla też jest taka dosyć ciekawa, po prostu przez, przez środek jezdni poprowadzona. Tutaj mamy jakąś rzekę. W ogóle to jest fikcyjne miasto, to nie jest wzorowane na jakiejś tam konkretnej... Aha. Mm, dobrze, wracamy za momencik do... Przerwa, przerwa w nadawaniu.
Dobrze, przejechałem wagonem rezerwowym. Służebnie jazda. Przejazd techniczny. Już wszystko pod kontrolą. Zapalimy jeszcze sobie światło dla pasażerów, żeby nie narzekali. No i jedziemy. Taki jest w ogóle widok z pulpitu, bo jeszcze wam nie pokazałem. Całkiem przyjemny. Prosty taki pulpit. No kurczę, wydaje mi się, że to może być zerżnięte z jakiegoś innego projektu. No ale trudno. <laughs> Chciałem wam tylko tą grę po prostu pokazać w ramach ciekawostki. No i nasz kolega też <laughs> przewalił przystanek akurat. <laughs> No, jak widać, nie jest to takie wcale łatwe i przyjemne, jakby się wydawać mogło.
Okej. No i to by było na tyle w zasadzie z tej gry na ten moment. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. No tak, jeszcze na sam koniec wykoleiliśmy wagon. <laughs> Mm, tak. Jeśli macie jakieś inne propozycje na, na ciekawe gry komunikacyjne, tudzież windowe, wysyłajcie propozycje po prostu w komentarzach z hashtagiem propozycja. Dzięki serdeczne, trzymajcie się, siema.